Cześć, chciałbym Wam pokazać moją wiatrówkę Łucznik 87. Czy widać? Jak widać, wiatrówka już po przejściach. Łoże pokancerowane. Luzy w miejscu łamania wiatrówki. Wiatrówka, która była produkowana w latach 1956-1980 rok, która strzela z mocą według katalogu 7,5 Joula, a tak naprawdę gdzieś 5 Jouli. Gwintowana lufa. Ta akurat jeszcze ma oryginalne uszczelki, w środku też skórzana. Po numerze seryjnym prawdopodobnie ten konkretny model był wyprodukowany w 1961 roku. Odziedziczył ją mój tata po swoim tacie, a na końcu ja i być może odziedziczy ją mój syn. Dzisiaj było troszeczkę postrzelane z tej wiatrówki. Pomimo tego, że już jest po przejściach, jeszcze można się z nią fajnie pobawić. Mam tutaj dwie tarcze. Jedna z muszką w dole. Widać skupienie, widać, że pod czarne, a po podniesieniu muszki większej odległości schodzi już na prawo. Nie wiem, czy to można naprawić. Prawdopodobnie jakiś rusznikarz, czy ktoś, jakiś tam specjalista w tej dziedzinie może by jeszcze dał coś z tej wiatrówki wyciągnąć. Ale myślę, że do zabawy to nie ma takiego aż wielkiego znaczenia. Z pewnej odległości fajnie, że się w coś trafia.
A do lepszej precyzji przydałaby się już jakaś nowoczesna wiatrówka, które tak naprawdę nie są jakoś strasznie drogie. Śrut, z którego strzelałem, też pozostawia wiele do życzenia. Nie wiem, czy tutaj znajdę taki egzemplarz, ale wiem, że ojciec go kupił mój na pchlim targu od jakiegoś Ruska. Mam nadzieję, że to będzie widać, jaki to jest powyginane już oryginalnie. No i pomimo swojego wieku nadal jeszcze daje dużo frajdy. Jeżeli ktoś ma taką wiatróweczkę w domu i bardzo chciałby z niej postrzelać, chciałby ją zakonserwować, nasmarować i nie wie, jak to zrobić, piszcie w komentarzach, a chętnie ją rozbiorę przed kamerą, nasmaruję, złożę i pójdziemy znowu postrzelać. To tyle na temat tej wiatróweczki. Dzięki, że oglądaliście. Na razie.
Nie ostrzegłeś nikogo.
Julka ostrzegam, to chyba wystarczy.
Nie powiedział nic.
No bo jest pewnie zajęty innymi tematami, nie?
Powiedział tylko, że poszedłeś do góry i tyle. Co?
Bo jest zajęty pewnie innymi tematami, jak patrzeniem się w telewizor.
To czemu nie napisałeś mi, żeby nie wchodzić, bo nagrywasz? Tylko pamiętaj, pokazywać zęby, nie? Żeby było naturalnie.
Pokazywać.
<laughs> Jak wiewiór z epoki lodowcowej. <laughs> Wiesz, jak on pokazywał, nie?
Mam krzywe zęby, nie chcę jej pokazywać.
<laughs> To napisz mi, a kawkę będziesz chciał, bo przyszłam się pytać o kawę.
Tak, będę chciał kawę.
Dużą, dużą czy małą?
Średnią?
No okej, dobra. <laughs> To napisz mi, jak już będą z naszą kawą wejść, okej?
A ekspres ma opcję średnia? Chyba nie ma, co?
<laughs> To napisz mi, że będę z naszą kawą wejść.